Halo? Pani Grażynko, ja mam taką sprawę, taką <laughs> pierdółkę generalnie do zrobienia, ale czy, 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 czy pani by mogła to zrobić? No, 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 jak mamy datę na fakturce, to tam jest dwudziesty drugi rok, jakby pani mogła zmienić tam na dwa tysiące dwudziesty drugi, to ten, to by było fajnie, no nie, no także, no, no ja wiem, wiem, ale jakby pani mogła, to, to ja tak lubię mieć, wie pani, no, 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 okej, dobra, to ja już czekam. Halo? Pani Grażynko, ja tak przepraszam, że to jeszcze raz ja tutaj, bo no bo pani napisała tutaj na fakturce, że mamy R na końcu daty i tam jest kropeczka. A jak chyba nie powinno być tej kropki, samo R powinno, no, no, kropeczkę tylko usunąć przy dacie, to ja już nie zawracam pani głowy, to już tam możemy sobie zaczynać weekend i o no, no, do, do, no okej, dobra, dobra, no, hej, pozdrawiam. Pani Grażynko, to jeszcze raz ja dzwonię, bo tak zauważyłem, że w numerze faktury, bo jest faktura druga, a my tak na fakturkach piszemy zero dwa, jakby było to, to, to by było fajnie wtedy i no, no, okej, dobra, dzięki. Pani Grażynko, to tak <laughs> głupio mi dzwonić, bo, no bo wszystko się generalnie zgadza już na fakturce, tylko ten nazwy ulic ja zazwyczaj to piszę pełnymi, pełnymi. No ja wiem, no to tak, ja, ja lubię mieć tak po prostu, wie pani. No, no, no. To tam, że jak jest Drzymały, to żeby było Michała Drzymały. No, no i... i no, ja te, te pierdoła, ja, ja wiem, a ja, <laughs> no lu, lubię tak mieć, no, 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 e, tak, tak. No już, już, już zaraz będziemy szli, ja tam już nic nie widziałem innego do poprawy, także no, no, dobra, to dzięki, pozdrawiam. Pani Grażynko, e, kurde, ja już to nie wiem jak tam... No, no, no się nie zgadza jeszcze tam jedna rzecz, no. Co? N I P, jakby pani mogła, bo widzę, że nie są, znaczy, no N I P jest oddzielony myślnikami, tak, tylko że te myślniki są nie w tych miejscach, bo ja bym chciał tak, wie pani, y, trzy cyfry, myślnik, trzy cyfry, myślnik, dwie cyfry, myślnik i dwie ostatnie. To jakby pani tak to poprawiła te przecinki, żeby tak, znaczy te średniki, żeby, no, no, to, do. Pani Grażynko, ostatnia rzecz, naprawdę ostatnia rzecz już. Nie, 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 niech się pani nie, no, je, jedna rzecz tylko, w jednostce miary tam na fakturce mamy skrót G O C i to jest tam od godzin i tam kropki nie ma, nie? To tak jak, no, no. A, już pani w, poprawiła to, tak? O, o, już pani wys... Okej, okej. O, dobra, już idzie? Dobra, dobra, już się drukuje, to ja sprawdzam. Okej, no to ja już nie zawracam głowy, dziękuję, pozdrawiam.
Schodzimy już z tych śmieszków. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału i do kliknięcia dzwoneczka. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób można z nami nauczyć się Javy, czym jest projekt Zajawka, na czym polega zajawkowa ścieżka nauki, to zapraszam Cię na stronę zajawka kropka p l. Tam znajdziesz dużo szczegółów, dużo informacji na temat tego, na czym polega projekt Zajawka, na czym polega zajawkowa ścieżka nauki, w jaki sposób razem z nami przygotować się do pracy jako Java Junior, Java Developer. Tam będzie wszystko napisane, strona zajawka kropka p l. Zapraszam Cię tam bardzo serdecznie. Dzięki, hej!